Witam serdecznie wszystkich z tej strony Rybka. Słuchajcie, jak będzie dzieci słychać, niestety, jak sami wiecie, jest kwarantanna, coraz gorzej się dzieje. Yy, tu taki chciałem temat nawiązać troszeczkę o tych mieczykach, molinezjach. Powiedzcie mi wszyscy, czy to nie jest piękna rybka, molinezja, mieczyk, gupik, czy na przykład bocje, kiryski, zbrojniczki, czy tam palety, różne rybki. Słuchajcie, każdy trzyma ryby na kogo, jak kogo stać, jakie ma warunki. Bo po prostu nie nagrywam tego filmiku, żeby się czepiać, ale każdy tylko pisze na tych komentarzach, tych dwóch, co trzymają rybki, nic nie potrafią. Słuchajcie, powiem wam tak, przy każdym zbiorniku, czy to będzie gupik, czy to będzie molinezja, czy mieczyk, każdy z nas jak zaczynał, zaczynał od właśnie tych ryb. Zaczynał od, od tych ryb. I dużo akwarystów na YouTubie yy, trzymało inne ryby, tak jak ja, i zawsze wracał do swoich mieczyków, swoich molinezji, czy tam do innych ryb swoich ulubionych. Także przy każdym akwarium, przy każdej rybce trzeba chodzić, dbać o to. Zobaczcie sami u mnie w akwarium, czy ja tu o te ryby nie dbam. Dbam. Tu nawet kolega już tak, takie docinki na końcu filmików ro, robi, że ja paczek nie wysyłam. Słuchajcie, obiecałem, to wyślę paczki. Roślinki też oczywiście. Ale nie chciałem wam mówić, kto mądry to się jorgnął. Po prostu u nas jedna poczta działa i to trzeba trafić, żeby była otwarta. A paczki wyślę, nikogo nie oszukuję. Tu nawet zobaczcie, zrobiłem, podrywałem, bo tu już mi do, do przedniej szyby roślina odrosła, zaraz wam pokażę. Do koszyczka włożyłem i czeka na wysyłkę. Czeka na wysyłkę, także tu nikogo nie ściemniam. Tak jak obiecałem, tak będzie. A co chodzi, dla... też yy, staramy się nie chodzić Po dworze, bo mam córkę, która szybko infekcję łapie. Także bardzo mi zależy na dzieciach niż na sobie. Tyle wam mogę powiedzieć. Ale zobaczcie sami, czy żyworódka nie jest piękną rybką. W akwarium jest kolorowo, ruchliwo. Jak ja bym miał warunki, tak jak mówiłem, trzymałbym też inne ryby, bo mi się strasznie podobają, ale na razie tych warunków nie mam. Trzymam to, to co mam. A rzeczy, które mam do wysyłki, mam wszystko przygotowane. O, ten Fluval czterysta sześć jest przygotowany, zaklejony, tylko jeszcze nie wysyłam. Turbo tysiąc pięćset, dwa takie nowiutkie mam, też są przygotowane i inne rzeczy jeszcze. Już nie będę wyciągał tego wszystkiego, są w tych reklamówkach. Fajne rzeczy. Także naprawdę ludzie, weźcie się już uspokójcie, naprawdę akwaryści, co niektórzy, nie docinajcie. Ja po prostu bym chciał do każdego wejść, podpisać, obejrzeć, bo oglądam wszystkich filmiki, czy mnie lubicie, czy nie lubicie, ale oglądam od każdego filmik. Wiadomo, jak mam trochę czasu, to obejrzę, a jak nie, to zawsze wieczorem zawsze oglądam. Jak się położę do łóżka, to sobie wtedy oglądam, bo tak to nie mam za bardzo czasu też. I zajmujmy się, zajmujmy się tą akwarystyką, a nie jakimiś tam bzdetami. A ci, co piszą z fejkowych kont, słuchajcie ludzie, to tacy piszą, co po prostu, a bo nie mają ryb, albo nie mają akwariów. Także niech się ci wypowiadają, co mają właśnie rybki, choćby nawet gupiki. A gupik jest też teraz ciężki do wychowania. Sami o tym wiecie. Co młodzi akwaryści może nawet nie wiedzą o tym, że molinezja czy mieczyk, jak jest kot na y, molinezja albo mieczyk, to od razu ona się nie wykaca do końca, tylko trzyma y, te swoje, swój narybek jeszcze bynajmniej tydzień. A jak się okoci, to okoci się, ale jeszcze trzyma bynajmniej tydzień y, w sobie ten narybek, a później wykaca się do końca, także starsi wiedzą, o co mi chodzi. Nagram specjalny filmik o tym, ale to następny. I tu wam jeszcze pokazuję właśnie, chciałem pokazać właśnie o, dla smoka akwariowego. Patrz kolego, jak mi tu urosła ta roślinka. To jest kryptokoryna.
Dałeś mi dwa gatunki, jak byłeś u mnie. A tutaj już pokazuję, patrz jak tu mi się pięknie rozrasta. Na szerokość. One, one nie są wysokie, ale na szerokość pięknie się rozrastają. I tutaj jeszcze sobie wziąłem szczepeczkę właśnie od tej. Wziąłem sobie szczepeczkę tu. Kokomina. Też ładnie, pięknie zaczyna rosnąć. I jak będziesz widział tam, o, to jest od tej. Tam rośnie mi. Także bardzo was proszę, ludzie, dajcie już spokój, bo naprawdę nie dość, że nie wiadomo co, co każdego z nas jeszcze czeka przez te choróbska, to jeszcze sami się pogrążamy w tych kłótniach i w jakiś, nie wiadomo, to ma być akwarystyka, a nie jakieś tam kłótnie. Bo ty trzymasz takie rybki, ty się nie znasz. Ja się więcej może znam, co niektórzy, na swój sposób. Tylko po prostu może nie mam takiej, nie jestem taki wygadany przez YouTube, jak niektórzy, że ładnie mu to wychodzi, ładnie mówi, płynnie. Ale jakbym się nie znał, to bym żadnych rybek na pewno nie trzymał. Ewentualnie może chomika jakiegoś. Chociaż to nie jest moja bajka, żebym sobie chomiki trzymał. Zawsze akwarystyka od małego. I tu mam kryptokoryny właśnie. Zobaczcie, może zbliżę wam. Są młode szczepki. Tam w rogach tak samo. Tam też rosną od dołu nowe szczepki. Też nie będę potrzebował. Też będę wysyłał. A tą właśnie wczoraj sobie przyciąłem elegancko. Raczej oderwałem palcami, wiem gdzie odrywać. Włożyłem do koszyczka, za chwilę wam pokażę. Czeka już na wysyłkę, niech rosną. Także zaraz sobie zobaczycie. No i tu właśnie widzicie, odciąłem. Z Darka, z, od Darka z Rudy mam takie koszyczki. I włożyłem do waty, żeby korzonki wypuściło. I zobaczcie, jak ona była długa. Tu już mi też rośnie, widzicie. I na pewno nikogo nie oszukuję, na pewno wyślę.
A co chodzi o młode zbrojniczki, tu wam jeszcze pokazuję. O, zobaczcie, ile ogóra zjedli. Coraz większe są. I możecie się ze mnie śmiać. Nigdy w życiu nie przykładałem uwagi do rozmnażania zbrojników. Ale dla mnie to już jest coś, bo rozmnożyłem zbrojniki. I to są dwa pokolenia zbior-, zbrojników. Od dwóch samic, samic innych, ale od jednego samca. Tyle wam mogę powiedzieć, tyle. Tylko. Także pan Rybka nic nie oszukuje, nic nie ściemnia. Także naprawdę dajcie sobie spokój. Żyj, żyjmy w zgodzie. Wszyscy, co było, niech pójdzie w zapomnienie. Każdemu można wybaczyć. Nawet najgorszemu wrogowi. Także naprawdę dajcie spokój. Po prostu nagrywajmy filmiki, cieszmy się tym, co mamy, bo nie wiadomo, ile człowiekowi jeszcze zostało w tym życiu. Powiem wam szczerze, mi tylko zależy najbardziej, żeby mojej rodzinie się nic nie działo. Kij licho ze mną, ja to ja. Połowę życia przeżyłem, także przechodzimy jeszcze do, do, do jednego, z, do tego akwarium mojego. Jeszcze coś muszę wam powiedzieć. A teraz jeszcze chciałem właśnie powiedzieć parę słów do pana Wiesława Smurzyńskiego. Panie Wiesiu, ja na pana żadnych filmików nie nagrywam. Nie ubliżyłem panu nigdy. Rozmawiał pan ze mną nawet dwa razy przez telefon, bo chciałem od pana skalary kupić. No, ale pan mi doradził, że jak, jeżeli nie mam tej C O, czy tam jak to było, już nie pamiętam, to że nie. Ale ja pan, na pana filmików nie nagrywam i panu w życiu nigdy nie ubliżyłem. Porozmawialiśmy sobie bardzo kulturalnie przez telefon. Mam pana za normalnego, kulturalnego człowieka. A pan cały czas Na filmikach mówi, z końmi się nie będę kopał, z tym się nie będę ten. Ja na pana nic nie mam. Pan sobie trzyma rybki, skalary swoje rozmnaża, a że ja panu napisałem raz w komentarzu, jakbym wiedział, to bym tego nie napisał, że pan się zaraz obrazi, że przez półtora miesiąca nie urośnie mieczyk pięć centymetrów. No piszę prawdę panu, no niestety, nie wiadomo co, by, co, co byśmy dawali, to ta rybka nie urośnie. Także panie Wiesławie, nie czepiam się pana naprawdę. Po prostu jak mi ktoś napisze, słuchaj, nie znasz się, ja się nie będę na tym obrażał, bo na pewno się na wszystkim nie znam. A też panie Wiesławie, nie wolno się zaraz obrażać, bo ktoś jakiś komentarz napisze, czy tam zwróci panu uwagę, co chodzi o akwarystykę. Także naprawdę ja na pana nic, nic do pana nie mam, nic na pana nie nagrywam. I po prostu bądźmy ludźmi, bądźmy ludźmi, a nie, już nie chcę mówić kim. Także to nie jest do pana jakiś zaczepliwy filmik, ale ja widzę, że panu nie wolno nic napisać, wszystko musi być pozytywnie. Jakbym wiedział, to naprawdę bym tego komentarza nie pisał, a ja przytakiwać nie będę. Po prostu nikomu. I tylko będę pisał piękne rybki, piękne akwarium, super. No. Ja nie mówię, że pan ma, nie, że pan ma brzydkie ryby, bo pan ma ładne skalary. Ale nie, niektóre komentarze trzeba wziąć na klatę, panie Wiesławie. I odpisać na ten komentarz, a nie kogoś blokować od razu. Także naprawdę nie czepiam się pana, absolutnie. Nie czepiałem się, nic do pana nie mam. Ale naprawdę, jakbym wiedział, że przez ten komentarz się pan na mnie pogniewa, to naprawdę bym panu nie pisał nic. Obejrzałbym filmik i tyle. Także panie Wiesławie, proszę się nie gniewać. Ja nie jestem złośliwym człowiekiem, żeby dogryzać komuś, tak jak to niektórzy piszą na komentarzach. Także każdemu życzę jak najlepiej, żeby ta choroba przeszła. No i naprawdę wszystkich serdecznie pozdrawiam z całego serca.
Akwarystów, wędkarzy i nieakwarystów. Także pamięta, każdy wie o tym, że przy każdym akwarium trzeba chodzić, dbać o to, pielęgnować. Bo jak nie będziemy dbać, to nawet mieczyk, mie, mie, mieczyki zniszczymy. A mieczyk wcale też nie jest teraz łatwą rybką, bo już są coraz słabsze. To już jest piętnaście minut. Także panie Wiesławie, nic do pana nie mam złego na myśli. Niech sobie pan nagrywa, niech pan rozmnaża. Ma pan wiedzę. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Cześć, z tej strony Rybka. Trzymajcie się zdrowo, ludziska.